Siemaneczko, witamy Was w ten piękny poranek. Dzisiaj, moi drodzy, będziemy polegali na obcych ludziach.
O kurde.
A to dlatego, że będziemy jedli tylko to, co oni zamówili przed nami. Więc odwiedzimy dzisiaj mnóstwo różnych fast foodów.
Okej.
Wy oczywiście lubicie takie rzeczy. Jeżeli lubicie fast foody, to zostawcie łapkę w górę. I oczywiście subskrybujcie kanał, bo lecimy po milion. A teraz bez przedłużania lecimy na śniadanie. Okej, moi drodzy, jesteśmy pod McDonaldem, jest godzina dziewiąta czterdzieści pięć i jedziemy po śniadanie. Ciekawe, co ludzie jedzą w McDonaldzie na śniadanie. Wy możecie napisać w komentarzu, co najchętniej wybieracie. Ja bym zjadła kajzerkę wieloziarnistą z kurczakiem.
A ja obstawiam, że będzie na pewno coś z wołowiną, a ja z wołowiną tak średnio.
Panierskim.
A ty lubisz chyba, co?
Wołowiny nie ma na śniadanie, jest tylko wieprzowina!
No, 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 wieprzowiną, przepraszam.
To nie to samo?
No, Szaku!
<laughs> Ja ci podam dwie różnice. Wołowina robi mu, a wieprzowina robi... Kumasz?
Dobra, zapamiętam.
Witam McDonald's, słucham zamówienia.
Dzień dobry, ja mam taką nietypową prośbę. Chciałabym zamówić dokładnie to samo, co samochód przede mną.
Tak samo będzie trzydzieści jeden trzydzieści.
Dobrze, dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo.
Co to tak mało?
Myślisz, że się najemy? Jeszcze nie zaglądaj! Poczekaj na mnie.
Ja głodny może.
Dziękuję bardzo.
I co my tutaj mamy? Kawa jest.
Jest kawusia, to jest najważniejsze. Mega liczyłam na to, że będzie kawa. Ja uwielbiam kawę. Może niekoniecznie z maka, ale kawa musi być na śniadanie.
Normalnie chyba cappuccinko, co?
No, ale siedzi.
Ja mam flat white.
A w środku tak. McMuffin, proszę bardzo. I co to jest?
McMuffin farmerski. Czym jest McMuffin farmerski?
Co to jest?
To jest tost chyba.
Ej, ja nigdy nie zamówiłem tosta w Macu. Bo on tak wygląda.
Ale dobrze wygląda.
Dobrze? To jest odwrócony cheeseburger.
To jest ser, bekon i bułka. Ona jest taka słodka.
Odwrócony cheeseburger.
Pycha to jest. To jest McMuffin farmerski? A nie, to jest też McMuffin jajko bek.
Aha.
Aha, bo to na opakowaniu jest tak, trzeba w środku zobaczyć.
Trzeba w środku zobaczyć. Uwaga. U mnie jest farmer.
Tutaj też jest z wieprzowinką.
Wieprzowinka. Dobra. Spróbuj tą wieprzowinkę. Mówiła, że jest dobra.
Ja nie mówiłam, że jest dobra, to Szaku mówił, że jest dobra. <laughs> Ale uwaga, zobacz, jaka przypalona bułka.
No bo jest.
No ciekawe, czy pan przede mną też dostał taką przypaloną bułkę. Z czym to w ogóle jest? Majonez, ser i mięso tylko, bez żadnego warzywa, tak?
Do... Dostał, bo ja też mam taką przykopconą. I powiem wam tak. Tosta oceniam faktycznie sześć na dziesięć. Nie jest zły. Jest spoko, jak wołowina.
Jak,
Wieprzowina, Boże.
jak karkówka z grilla.
Tak?
Mhm.
Ale zamówiłabyś sobie to sama?
Nie.
Ja mam. My tylko zamawiamy kurczak e, w tej bułce z pełnoziarnistej.
Kurczak, kurczak deluxe i zawsze musi być bułka pełnoziarnista, bo jak nie ma pełnoziarnistej, to już nie jest to samo.
Ej, nie jest złe jednak, stara. Lepsze od tosta.
To ja zjem tosty, a ty zjedz wieprzowinę.
<laughs> Przecież tam nic z niego nie zostało. <laughs> Okej, ja uważam śniadanie za udane. Nie ma co gadać.
No.
Spoko.
Jest git. Mamy tam kumpla, trzeba mu rzucić kawałek bułeczki, bo on tutaj czeka.
Patrz, jak skubnął od razu. On już w locie widział ten kawałek bułki.
Dlatego on tutaj jest.
Smakuje? Silnie to jest niemożliwe, że mamy McDonaldowe ptaki, nie? Które jedzą jedzenie z McDonalda i czekają, aż ktoś im coś rzuci, albo jak spadnie frytka. To jest niemożliwe.
Jesteśmy w naszej ulubionej restauracji, pizzerii.
Spacca Napoli.
Spacca Napoli, neapolitańska. Jeżeli jesteście w Warszawie, albo na Powiślu, albo na Śródmieściu. Konieczna pozycja do odhaczenia, co nie, Szaku?
Jeżeli lubicie taką e, włoską pizzę.
No, najlepsza pizza w mieście.
Ja powiem wam tak. Przyszedłem tu raz i później jak zamawiałem jakąś pizzę albo jesteśmy gdzie indziej, to mi nie smakuje. Zrobiłem sobie kuku sam, rozumiecie?
Bo cały czas wspominamy Spakę. Gdzie byśmy nie byli, gdzie byśmy nie jedli, to zawsze e, nam czegoś brakuje po prostu.
Zgadza się. Trzy osoby, ostatnie zamówienia, trzy. My nie decydujemy, tylko to, co było ostatnio.
Nie nagrywamy obsługi oczywiście, ale przed chwilą podszedł do nas pan kelner i zapytał, czy potrzebujemy karty. Powiedzieliśmy, że nie, że poprosimy trzy ostatnie zamówienia, które tutaj zrobiono. Yy, I zamówiliśmy również napoje, więc jestem ciekawa, co dostaniemy.
Ja obstawiam, że dostanę makaron, gdzie nigdy tu makaronu nie zamawiam, bo zawsze biorę pizzę.
Właśnie. My mamy swoje ulubione tutaj też potrawy, które w sumie zamawiamy za każdym razem, więc yy, jestem ciekawa, czy będą jakieś inne, których jeszcze nie jedliśmy.
Ulubiona pizza, jak nie będziecie wiedzieli, jak się zdecydować, to tak. Tartufo, diavola, calabrese.
Capricciosa, yy, margarita i to wszystko.
Okej.
Patacicia jest rogala.
Okay. Rogala patacicia. A makaron jeszcze.
Makaron y, paccheri alla genovese.
A Szaku, twoja ulubiona pizza to?
Calabrese jest najlepsza, tylko ona.
Calabrese, nie? Ciekawe, czy dostaniemy.
Ale uważajcie, bo calabresa jest ostra.
Bardzo. O, proszę. Co my tutaj mamy?
To jest Chinotto, taka włoska woda gazowana.
Aha, super.
Okej. A tutaj soczek. I do tego zwykła wodzianka dla Szaka.
Dla każdego,
Brawo!
Super!
<laughs> dla każdego coś dobrego się znalazło.
Widzisz?
Idealnie.
Marzyłeś o tym.
Bardzo.
Proszę.
Dziękuję.
Dziękujemy. To jest raczej sok pomarańczowy wyciskany.
Tak, pycha.
I zobaczcie, słomka jest z makaronu.
No to właśnie, to jest takie fajne i specyficzne.
A to jest y, napój gazowany o smaku gorzkich pomarańczy.
Co? Ja z gwinta, jak prawdziwy twardziel.
Pachnie trochę jak cola.
Dobre.
Smakuje trochę jak taki syrop na kaszel z herbatą.
No i pomarańcza.
Tak.
Okej.
Wow.
Okay. I proszę. Dziękuję. Nie wierzę. Diabola. Diabola. Tak. A ty masz szynkę kukurydzę.
I to jest bez sosu pomidorowego.
Okej.
Ostatnio zamawiał tą pizzę mojej siostry chłopak, jak u nas byli w odwiedzinach.
Tak, tak, tak.
Pamiętasz?
Łuki, no.
A Szaku ma calzone i ja jestem ciekawa, co jest w środku. Musimy to rozkroić, nie? Uwaga, otwieramy niespodziankę dzisiejszego obiadu.
Ale. Ale jest napompowany.
Patrzcie.
No.
Uwaga.
Nigdy tego nie jadłem. A ty?
Ja też nigdy tego nie jadłam.
O kurczę, tam jest szyneczka, serek. Mocno to wygląda.
Zobaczcie na to. Jest szynka, ser i sos pomidorowy, <laughs> czyli wszystko, co najlepsze w pizzy.
Szczerze, trafiliśmy idealnie.
Wszystko przy...
Ale że ja mam diabole, nie wytrzymam. Ja tą pizzę jadłem przez rok, zawsze jak byłem, niczego innego nie zmieniałem.
Teraz
Ale jak zmieniłem, no to kurczę, zmienił mi się też światopogląd, już zamawiam dwie naraz, nie? Bo jeden za mało.
To prawda, przegina zawsze.
uwaga, testuję.
I co, będziesz zamawiała?
To jest smażone na głębokim oleju jeszcze.
Wow.
I w środku oprócz sera żółtego jest też biały ser.
Że nikt nie trafił makaronu.
Właśnie. Tylko że kalzoniak wjeżdża. Uwaga, testujemy.
O wow.
Tylko że ja wolę bardziej ostre, nie?
No tak, to jest zdecydowanie dla tych, co lubią łagodne jedzonko.
Klaudia by zjadła chętnie.
Klaudia chętnie. Dobra.
Szakowi obkroili.
I ostatnia pizza. Ser, szynkę i kukurydzę. I biały sos. Nie ma tutaj sosu pomidorowego.
Testuj. Ty lubisz kukurydzę, nie?
Testujemy. Mhm. Bardzo dobra. Smakuje trochę jak ym, truflowa, ale bez trufli. <laughs>
<laughs> Okej.
Ale ogólnie jestem mega zadowolona. Idealnie nam się trafiło, tak szczerze.
Nie ma co gadać. Najlepsza jest ta. Tylko że pamiętajcie, tej pizzy nie da się tak podnieść, nie? O! Chyba że ktoś ci ukradnie salami. Wtedy jest lżejsza i się da. Podnosicie. Tutaj widelczykiem ładnie. Cyk.
Nie słuchajcie się go w ogóle.
I do buzi. Nic wam nie spada. Smacznego.
Słuchajcie, po obiedzie czas na jakąś kawkę albo lody, albo jakieś smoothie, albo jakiegoś eklera, więc jesteśmy w ciekawym miejscu, gdzie możemy dostać tak naprawdę wszystko i nic.
Eklera. Jest mega duża kolejka. Cały czas tutaj ktoś się przewija, więc pewnie zamówienie będzie ciekawe.
Weźmiemy po prostu trzy ostatnie rzeczy, które pani sprzedała i się nimi podzielimy, więc lecimy.
Let's go.
Matko, jaka kolejka.
One eternity later.
Dzień dobry. Ja mam taką sprawę. Chciałabym zamówić dokładnie to samo, co pan przede mną.
Okej, czyli cztery gałki.
Okej, super.
Bez żadnych dodatków.
To co pan, to co pan. Jeżeli były cztery zwykłe gałki, to cztery zwykłe gałki.
Okej, dwadzieścia jeden złotych.
Kartą będzie. Pan przed nami zamówił cztery gałki e, lodów. W jednej porcji jest smak biała czekolada i sorbet truskawkowy.
Ciekawe.
Jeden stracciatella, drugi... E, ty masz jedną.
A ty mam jedną gałkę? Czemu?
Szaku ma dwie, bo jest duży, a my mamy po jednej.
Aha. To co, kurczę, myślałem, że miał z siedem. Takie duże zamówienie.
Bo pan, pan zamówił e, dwie gałki dla siebie, a po jednej dla swoich dzieci.
Czyli Szaku wyszedł na starego. Ha!
<laughs> Trzymaj, stary.
Mogę być stary.
<laughs>
Mm. A to jest moja ulubiona. Czekolada mięta. Ja często kupuję. Dzisiaj mam mega farta. Diabolka, czekolada mięta. Piękna sprawa.
Ja bym wolała czekoladowe, ale te też są git. Mamy deser.
To teraz czekamy na kolację. Moi drodzy, jest już godzina osiemnasta. Ja po dziewiętnastej nie jem, więc przyjechaliśmy na kolację wcześniej.
Ale ja jem, halo! Szaku też je.
Ale ty się nie liczysz w tym odcinku.
A ja?
Tylko Szaku się liczy.
O!
<laughs>
O,
Fajnie.
Zdecydowaliśmy się na K F C-ka. Możecie napisać w komentarzu, co najbardziej lubicie z K F C, a my lecimy na drive'a.
Bo tu taka fajna, miła pani pracuje, którą pozdrawiamy.
Oj tak! Dokładnie ona dała nam ostatnio darmowe kupony na jakieś zestawy, prawda?
No, cicho, nie może się wydać.
Gdzie je mamy?
Zjadłem.
Szaku zjadł! Bo my zawsze jak coś dostaniemy, co można za darmo zjeść, to dostaje kto?
Szaku! Szaku!
Misiek. <laughs>
Witam w K F C, słucham zamówienia.
Dzień dobry, ja mam taką nietypową prośbę, bo chciałabym zamówić dokładnie to samo, co osoba przede mną.
Dobrze, to już y, sprawdzamy, co było. Dobrze, zapraszam do okienka numer dwa.
Dobra, dziękuję. Dzień dobry. Będzie kartą? Okej, zapłacone. Chyba siedemdziesiąt osiem złotych zapłaciliśmy.
Co? To co my kupiliśmy pół K F C?
Więc ciekawe, co będzie w środku. Mam nadzieję, że będą stripsy, bo ja tylko lubię stripsy. Dziękuję. I nie. trzynaście dziewięćdziesiąt osiem.
Justyna, ty jesteś chora! siedemdziesiąt trzy, a trzynaście.
Ja usłyszałam siedemdziesiąt osiem złotych. To trzynaście dziewięćdziesiąt osiem. O nie.
Tragedia.
Chyba będziemy musieli pojechać jeszcze raz.
Justyna, jutro się ładnie proszę ubrać i jedziemy do lekarza. Nie ma co gadać. Na dwunastą mamy.
O wow. Co można zamówić za trzynaście złotych w K F C? Nie wiem.
Szaku,
For you.
Ale się dowiem. <laughs>
ona musi robić jeszcze jedno kółko, co nie?
No co najmniej jak nie z dwa.
Stoi coś za nami? Ta. Ghost Rider, nikogo nie ma, Justyna. A to jest kolacja, przypominam.
Dziękuję.
<laughs> Na trzy osoby?
Jaki pocket? Czekajcie, musimy zaparkować. <laughs>
Kamień, nożyce, papier, gramy. Kto to je?
No chyba nie, na pół.
No nie na pół, ewentualnie jak przegrasz, to robisz drugie kółko. Trzy po trzy, trzy po trzy, trzy po trzy, trzy po trzy, trzy po trzy. <laughs> Dziękuję. Możesz to przytrzymać. Ale plot twist.
Czemu plot twist?
Dla ciebie i dla mnie. Dwa były w takim małym pakowaniu. Ale to musimy jeszcze do Szaka pojechać coś zjeść.
No, jeszcze musimy się cofnąć.
Ogarnąć.
Ale co to w ogóle jest?
Nie mam pojęcia.
To wam nie będzie smakować.
Nie?
To nie są wasze smaki.
O,
Czemu ten serek nie jest roztopiony? Naszej miłej pani nie ma dzisiaj. To jest kurczak z suchą bułką.
Jest musztardą.
o matko, jak ten kurczak, on jest przedzielony na dwie części. Jest jeden ogórek, trochę keczupu i musztardy, tak?
Próbuj, Justyna, a nie tam patrzysz.
Smutno mi. I co? Trzeba zrobić drugie kółko?
Zdecydowanie.
Czy do innej restauracji jedziemy? Wybieraj, co chcesz, mi się.
Ja bym maka zjadł. Jedliśmy śniadanie.
Maka?
Zwykły.
Znowu?
Ale jedliśmy śniadanie, ale nie jedliśmy zwyklaka. Maka.
No dobra, to jedziemy do Maka.
No, dzisiaj K F C nie oddało.
Jesteśmy pod McDonald's i stoi przed nami dosyć mocny mesiek, więc ciekawe, <laughs> czy zamówienie też będzie mocne.
O kurczę, G L S pięć osiem, pięćset osiemdziesiąt, no.
A w ogóle zobaczcie, jaki Krystian jest słodki. Wsadził sobie tutaj zdjęcie rogalika, szaka swoje i joysticka przy ognisku.
No co?
O.
Przyjaciele.
Friends.
Jak w ekipie.
Normalnie, a jak? Lepiej nawet bym powiedział.
<laughs>
Witamy w McDonald's, proszę złożyć zamówienie.
Dzień dobry!
Dzień dobry. Ja bym chciała zamówić dokładnie to samo, co y, osoba przede mną.
Dokładnie to samo, co osoba przed panią, tak?
Tak, tak.
O kurde, rachuneczek rośnie z tego co widzę. pięćdziesiąt trzy złote, osiemdziesiąt pięć złotych.
Ale miałem genialny pomysł.
sto szesnaście pięć...
Dobra. Sos forfety.
sto czterdzieści złotych. sto czterdzieści złotych. Wybombiaj stąd, niunia, nie? Gaz, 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 gaś, kurde.
Nie, jeszcze coś.
Wybombiaj stąd, niunia, ja ci mówię. Gazu dawaj.
Nie, samą kanapkę.
Uciekamy.
Masz to zjeść.
Mam mokry sen w tym momencie.
No widzę, ale masz to zjeść, stary.
Zjem to.
To nie jest tak, że sto sześćdziesiąt siedem złotych.
To
No.
Widzowie, robię salto.
Już chwileczkę.
Nie wytrzymam zaraz.
Zestaw McChickena.
Zestaw McChickena, chłop G L S-em przyjechał całą rodziną. Tam pewnie siedmioro jeszcze je siedzą.
Nie.
A u nas je tylko jeden chłop.
Nie no, zjemy razem.
Tak! Ja na wakacje lecę niedługo, muszę być chudy.
Dobra, zgadza się zamówienie?
Zgadza.
sto sześćdziesiąt pięć złotych czterdzieści groszy, zapraszam do okienka zapłat. Dziękuję.
Dziękuję.
Masna kolacja.
A! Co tu się odpaliło w ogóle? Moi drodzy, rekord, nie? trzydzieści tysięcy punktów w aplikacji McDonald's. Piszcie w komentarzu pomysły, w jaki sposób możemy w odcinku wykorzystać te punkty, bo możemy nagrać odcinek, w którym te wszystkie punkty wykorzystamy. Tutaj proszę paragon. <laughs> Ale nie patrzymy, co tam jest.
trzydzieści tysięcy punktów na koncie, a ona dalej chuda?
Ja zazdrosny?
Tak szczerze, to ja nie pamiętam, kiedy złożyłam ostatnio zamówienie w McDonaldzie na sto sześćdziesiąt pięć złotych. Nawet jak kupujemy z Szakiem, z Klaudią i z Rogalem ostatnio kupowaliśmy, to zapłaciliśmy chyba sto dziesięć złotych za wszystkich, nie?
No tak, ale ile ja wtedy zamówiłem?
No, ty zamówiłeś jednego podwójnego McRoyala, no fakt.
No, to jest nic.
Dziękuję. Trzy picia idealnie. Krystian, trzymaj to.
Nie mogę, gram w Brawl Stars. Brawl Stars jest grane teraz, poczekaj. Kod Farell w sklepie Brawl Stars.
Dziękuję bardzo.
Jaka paka!
Ja ledwo to zmieściłam przez okno. Trzymaj, Szaku.
Ja wezmę, ja wezmę.
Jedzie... Jedziemy do domu, bo wstyd.
To wszystko? Zobacz, że coś jeszcze trzeba tam z okienka odebrać. Niesamowite. Ja przetestuję może kolę na początku. Ciebie nie widać.
Jestem tutaj, jak coś.
<laughs> Zwykła. Zwykła.
No kurde, jak ktoś zamawia jedzenie za sto sześćdziesiąt pięć złotych, to raczej nie bierze coli zero.
Zwykła. Joystick, ty tutaj nie krzycz na nas i na widzów. My robimy opening. Jezu, jaki on jest ciekawy, co tu się dzieje, tak? Pachnie jedzonkiem. Ty nie możesz niestety takich rzeczy. Ale zaraz co innego dostaniesz, spokojnie.
Uwaga!
O, sałatki będą, zarąbiście. Uciekaj na razie.
Widelce. Sos tysiąca wysp do sałatek razy trzy.
A nie winegret?
Nie.
Kurde.
Sałatka mała.
Mała? Ty.
Sałatka premium.
Tu jest sałatka bez niczego w środku.
A tu jest z kurczakiem. Okej, lecimy dalej. Fryteczki.
A frytki spoko. Średnie.
Kolejne fryteczki.
Małe.
<laughs>
Kolejne małe. Szaku, będziesz to wszystko jadł do rana. Albo jutro sobie na śniadanie zostawisz jeszcze.
No.
Big Mac. Ekstra sos Big Mac bez pikla.
Co? Tak to wygląda. Dodatkowo sos, ale bez ogórka. Ciekawe.
Kolejny zwykły Big Mac.
Okej.
<laughs> Cheeseburger.
Okay. <laughs> Na dobitkę, kapciuszek.
Sos musztardowy, sos śmietanowy, sos barbecue, sos musztardowy.
Do czego to? Wszystkie sosy? Że chłop to zapamiętał?
<laughs> Słuchajcie, cheeseburger tylko mięso i tylko ser cheddar.
Nie, ja muszę to zobaczyć, nie? Otwieramy i patrz, jak to wygląda. Sam kotlecik z serkiem.
Bez keczupu nawet i musztardy.
To wygląda jak tost rano. To chyba dla dzieci jest, wiesz?
No jak to strano.
Jak to chyba jest dla dzieci przygotowane.
Kolejny cheeseburger, tylko mięso i tylko ser. McChicken, sos śmietanowy, sos barbecue
Kolejny. Do czego?
i dwadzieścia nuggets.
Dwa, sześć sosów na dwadzieścia nuggetsów. To już jest czub.
Ale ktoś miał widzimisię.
Ja cię nie wierzę. Ej, ale czuję się, jakbym zabrała tym ludziom to jedzenie trochę.
Ja się czuję, jakbyś zabrała mi pieniądze. To są największe zakupy, jakie zrobiliśmy w Maku.
Zdecydowanie nigdy nie zrobiliśmy takiego zamówienia.
No dobrze, może w Irlandii jak byliśmy. Wtedy kupowaliśmy całe menu.
No dobra, no to my zabieramy się za wieczorną ucztę. Za chwilę sobie rozpalimy ognisko i przy ognisku zjemy maczka. <laughs>
<laughs> Super grill! Wy napiszcie oczywiście Szakowi smacznego na dzień dobry i na kolację.
A my się z wami żegnamy i widzimy się w kolejnym odcinku.
Hej!